Nikt. Ja czytający, ile mam gotować makaron po wyrzuceniu opakowania do kosza. Byliśmy za młodzi, by to zrozumieć. Zna ktoś dobry przepis na papugę? Może być zupa. Ta mrówka używa głowy, żeby zakrywać wejście do mrowiska. Wyobraź sobie, że urodziłeś się po to, żeby być drzwiami. A ciche kosiarki już wynaleźli? Ale tak, zostały wynalezione przed tymi głośnymi. Kiedy słońce grzeje przy -5 stopniach. Kiedy dorosła 30-letnia kobieta podrywa małego 20-letniego mnie. Co się odpierd... Koszmarna prezentacja, którą zrobiłam na ostatnią chwilę. Nauczyciel. Ja. Reszta klasy. Kiedy wyniosłeś pająka na zewnątrz, zamiast go zabić. Nie mówić do kus po włosku. Mówić po niemiecku. Posługiwać się językiem niemieckim. Szprechać. Moja mama. Mój syn jest taki zaradny i zdolny. Pojechał niedawno do Korei, żeby zarobić dużo pieniędzy. Jestem z niego dumna. Tymczasem ja w Korei. Niektóre kobiety rodzą się, żeby zmieniać historię. Ona urodziła się po to, żebyśmy usuwali historię. Apap. Apap w noc. Apap w dzień. Apap jutro. Kiedy mama nie pozwoliła ci iść na krucjatę. Kiedy odwiedzasz Skandynawię. Kiedy Skandynawia odwiedza ciebie. Ja czekający, aż mnie kasjerka zauważy, bo znów coś popierdoli przy kasie samoobsługowej. Zamknij się. Cicho bądź. Muszę poprosić cię o zamknięcie swojej jamy ustnej, gdyż wydajesz z siebie nieprzyjemne dla mnie odgłosy. Cichaj. Kiedy po dłuższym wyjeździe wracasz do siebie i siadasz na swoim kiblu. Pociąg w Mumbaju jechał 13 km bez maszynisty. Kolejarze dogonili go na motocyklu. Oskamowali nas, co nie? Nic nie klepie. Jak wygląda ziomek po 10 minutach? Ja, patrzący na faceta przy pisuarze obok mnie, który powiedział: po deszczu będzie grzmot, i się zesrał. Adam Mickiewicz, gdy dowiedział, że twór jego pijackich wizji jest jedną z najważniejszych lektur w liceum. Ej panowie, ale to jaja były przecież. Jak stoję przed telewizorem, gdy gówno, które ogląda moja mama, zaczyna się robić interesujące. Twój stary siedzący godzinę na wywiadówce randomowej klasy nie wie, do jakiej chodzisz. Kobieta prawie straciła głowę po tym, jak lecący żółw wbił się w jej przednią szybę. Kiedy nauczyciel w liceum każe mówić do siebie: panie profesorze, nie magister. Jeden laser, by rządzić wszystkimi. Kiedy ojciec mówi, że masz oczy po matce. Praca u nas otworzy przed tobą wiele drzwi. Drzwi. Ja z ziomeczkami, kiedy powiemy facetce od angielskiego bad morning. Kiedy ludzie drą ryja, że gry wideo powodują przemoc, a ty boisz się kliknąć niemiłą opcję dialogową, żeby nie urazić uczuć NPC-a. Ty. Cześć maleńka, udawaj moją dziewczynę. Chat GPT. Ja kiedy dotknę czegoś mokrego podczas wywalania śmieci. Idziesz do stolarza. Wszędzie są trociny i pył z drewna. Do fryzjera walają się włosy. A jak przyjdziesz do banku, to pieniędzy nie widać. I jeszcze długopis jest przywiązany do stołu.